Użytkownicy polkowickiej tężni zgłaszali władzom gminy, że solanka wylewa się poza podstawę. Wyrażali obawy o to, że roztwór może dostać się do gleby, a przez to zagrażać okolicznej roślinności. Sól osadzała się też na ławeczkach.
Odpowiadając na pytania mieszkańców dotyczące tężni, chcieliśmy poinformować, że ciągle trwa proces rozruchowy tężni i to, że pojawiał się rozbrysk, wynikało to ze zmian ustawień regulacji. Dokonaliśmy dzisiaj kolejny raz regulacji tych ustawień. Mam nadzieję, że one będą już ostatecznie prawidłowe i będą pozwalały z dużą satysfakcją korzystać mieszkańcom z tężni.
W ramach prac rozruchowych ponownie wyregulowano ciśnienie wody i stężenie solanki. Wszystkie parametry muszą być idealnie dopasowane, by woda nie pryskała, a solanka jednocześnie zachowała zdrowotne właściwości. Chwilę po ponownym uruchomieniu obiektu wokół tężni zaczęli gromadzić się ludzie.
To tam jakby człowiek był nad, nad morzem, nie? Wchłaniamy, dodychamy. Nie musimy płacić za bilet, jechać na, do Bałtyk. Mam na miejscu.
Niektórzy, tak jak pan Henryk, przychodzą, by skorzystać z dobrodziejstw tężni, a inni, jak uczniowie z Polkowickiej Trójki, przychodzą z ciekawości.
Przy okazji, żeby zobaczyły, jak wygląda ta tężnia w Polkowicach, bo chyba najbliższa to w Ciechocinku, taka najbardziej znana. I myślę, że młodzież może będzie chciała skorzystać, przyjść kiedyś i pooddychać takim zdrowym powietrzem.
Uczniowie pani Doroty szybko odrobili lekcje i już wiedzą, dlaczego warto korzystać z tężni.
Żeby się oddychało dobrze.
Żeby płuca były zdrowe.
Żeby łatwiej się oddychało.
Tężnia solankowa w Parku Miejskim powstała z inicjatywy mieszkańców w ramach Polkowickiego Budżetu Obywatelskiego.
To są pomysły najbardziej autentyczne, bo wysondowane przez mieszkańców, najbardziej im potrzebne i to oni wskazują, czego potrzeba jeszcze w mieście. Bardzo ważny głos doradczy dla burmistrza.
W maju ruszyła nowa edycja Polkowickiego Budżetu Obywatelskiego. Gmina przeznaczyła na nią w sumie dwa miliony złotych. Obecnie otwarty jest punkt konsultacyjny w Polkowickim Magistracie. szesnastego i siedemnastego czerwca będzie można zgłaszać swoje projekty. Do połowy sierpnia potrwa ocena projektów, a we wrześniu odbędzie się głosowanie, po którym nastąpi ogłoszenie wyników. Zwycięskie projekty zostaną zrealizowane w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.